Panowie, tak 3-4 metry od linii bocznej sobie staniemy, tak? Wy nawigujecie.
W ramach siódmej kolejki czwartej Ligi Wielkopolskiej Victoria Ostrzeszów w sobotę 14 września gościła u siebie Tarnowię Tarnowo Podgórne, która w tym sezonie nie oddała jeszcze nikomu kompletu punktów. Za wszelką cenę pierwszymi, którym uda się pokonać zespół biało-czerwonych, chciał być zespół Piotra Konstanciaka. Gospodarze szybko wzięli więc sprawy w swoje ręce. W 26 minucie Miłosz Nowicki, popisując się pięknym strzałem, otworzył wynik spotkania. Victoria prowadziła 1-0. Na tym nie skończyły się popisy Beniaminka. 2 minuty później ledwie z uderzeniem Roberta Skrobacza poradził sobie Tomasz Figlerowicz. W 33 minucie sam na sam wyszedł Maciej Stawiński, ale w tej sytuacji znów górą był golkiper Tarnovii. Bramkarz miał co robić. Zaledwie parę chwil później świetnie poradził sobie z kolejnym strzałem oddanym przez miejscowych. W pierwszej połowie, a dokładniej w ostatnim kwadransie, dużo się działo. Zmianę wyniku miał szansę dokonać Kornel Skorzybut. Co się odwlecze, to nie uciecze i minutę później było już 2-0. Asystę zaliczył przy tym Maciej Stawiński. Do przerwy Victoria prowadziła z Tarnowią 2-0. Jak się okazało, nadzieje przy tym stanie w zespole gości jeszcze nie umarły.
Pierwsza połowa na pewno na korzyść gospodarzy. Widać, że Beniaminek postawił wysoko poprzeczkę. Usiadł na nas. Również jako goście przyjechaliśmy odważnie, mieliśmy swoje sytuacje, ale niestety ich nie wykorzystaliśmy. Drużyna z Ostrzeszowa strzeliła dwie bramki, także no, miała nie za dużo sytuacji, no ale wykorzystała to, co miała, także mam nadzieję, że nasz zespół wyjdzie zmotywowany na drugą połowę i odrobimy straty.
W drugiej połowie było już spokojnie. Goście co prawda stworzyli sobie kilka okazji, ale i tak nie mieli szans dorównać biało-niebieskim. W 68 minucie Michał Mazurek złapał się za głowę po tym, jak jego strzał minimalnie przeleciał nad poprzeczką. W 81 minucie wynik spotkania na 3-0 ustalił Maciej Stawiński. Victoria tym samym wpisała na swoje konto trzecie zwycięstwo z rzędu.
Mecz na remis, ale wykorzystaliśmy swoje szanse. Przeciwnik Tarnovia też miał dzisiaj, nasz bramkarz okazał się bardzo dobrą postawą i nam dużo pomógł.
Victoria po siódmej kolejce zajmuje trzecie miejsce w tabeli. Kibiców ostrzeszowskiego zespołu cieszy postawa i gra Beniaminka. W kolejnym spotkaniu podopiecznych Piotra Konstanciaka czeka bardzo ciekawy mecz. Czwarty z rzędu rozgrywany przy Kąpielowej.
Chciałbym zaprosić kibiców na mecz z Polonią Kępno najbliższą środę. Będzie to na pewno dla nas trudny mecz, bo Polonia Kępno to jest dobry przeciwnik. A smaczku dodaje to, że to są takie nasze małe derby. Także zapraszam wszystkich serdecznie.
Początek spotkania z Polonią Kępno o godzinie 17:30.